Dużo się działo, był to rok bardzo ciekawy.
Paweł Amulewicz, witamy w Barwach Warmii i Mazur, audycji obecnej w kilku regionalnych stacjach radiowych i w telewizji Kopernik. W studiu Plusa i Kopernika Jerzy Litwiński, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Olsztynie. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Początek roku ma to do siebie, że podsumowujemy sobie te minione miesiące i, i spróbujemy takiego podsumowania wspólnie dokonać. Rok dwa tysiące dziewiętnasty to był dobry czas dla Ośrodka Sportu i Rekreacji w Olsztynie?
Myślę, że to był bardzo dobry czas. Zre-, zrealizowaliśmy praktycznie wszystkie najważniejsze nasze zamierzenia. Dużo się działo, był to rok bardzo ciekawy.
Te dwanaście miesięcy roku dwa tysiące dziewiętnastego to cała masa wydarzeń. O wszystkich pewnie nie, nie damy rady wspomnieć. Ja sobie spróbowałem tak podzielić je trochę tematycznie, żeby nam było łatwiej.
Mhm.
Jeśli pan pozwoli, to kolarstwo na początek, bo Grand Prix Amatorów na szosie, Cisowianka Mazowia M T B Maraton. Warmia i Mazury to są tereny przyjazne kolarzom?
Bardzo przyjazne, szczególnie podkreśla to pan Cezary Zamana, który z nami właśnie organizuje maraton M T B, że tutaj można us-, u-, wyznaczyć niezliczoną ilość tras i ta impreza rozpoczynała się już w kilku miejscach miasta, różnych miejscach i zawsze te trasy były atrakcyjne, także, e, impreza olsztyńska zawsze notuje bardzo wysoką frekwencję, jest bardzo wysoko oceniana, a co ciekawe, to ten profil trasy jest bardzo podobny do rzeczywiście zawodów M T B, czyli zawodów górskich, ponieważ wiadomo, że w Warmii Mazury to jest bardzo mało terenów płaskich, teren jest pofałdowany, a chociażby nasz las miejski jest w stanie zaproponować takie wzniesienia, które kolarze naprawdę, e, doceniają i na których muszą się, no, sporo napocić, żeby je pokonać.
Rozumiem, że kontynuacji tych wydarzeń spodziewać się w roku dwa tysiące dwudziestym możemy.
Tak, wprawdzie budżet Ośrodka Sportu i Rekreacji jest podobnie jak i, i całego miasta ograniczony, ale ta działalność sportowa, y, nie została tutaj, y, obcięta, więc, y, wszystkie imprezy, które w roku dwa tysiące dziewiętnastym rozpoczęliśmy, a wiele z nich jest cyklicznych, y, będziemy w tym roku kontynuować.
Olsztyn stoi także imprezami biegowymi. Wspomnieć należy chociażby o indywidualnych biegach przełajowych, bieg Jakubowy, już tradycja, UKIEL Olsztyn Półmaraton, w którym nasz kolega za, kamer- za, za, za obiektywami też chętnie Jacek bierze udział. No i pytanie, panie dyrektorze, biegaczy na Warmii i Mazurach nie brakuje, bo ta frekwencja chyba rokrocznie coraz wyższa.
Y, no, doszedł jeszcze bieg świętojański po raz pierwszy, bo mm, muszę przypomnieć, że organizujemy, y, cykl Olsztyn Biega, jest to kilka imprez biegowych.
Na dystansach pięciu, dziesięciu i właśnie kończy je półmaraton. Imprez biegowych w Polsce jest w tej chwili bardzo dużo. W trakcie naszych imprez jednocześnie odbywa się kilkadziesiąt innych w całym kraju, więc jest to już świadomy wybór biegaczy, gdzie pojadą. Na szczęście frekwencja, na frekwencję nie narzekamy, ona była w roku ubiegłym lepsza niż w latach poprzednich. Co ważne, wprowadziliśmy również zawody, rywalizację dla dzieci i tutaj chociażby przy półmaratonie UKIEL na, na krótkich dystansach brało udział prawie dwieście dzieciaków i to jest ta wartość taka najcenniejsza, taka wartość dodana. Bardzo często są to dzieci, których rodzice również biegają.
Ośrodek Sportu i Rekreacji w Olsztynie to nie tylko sport zawodowy, ale też amatorski. Liga piłki halowej, Liga siatkówki, w której też mam okazję trochę rywalizować. Stawiacie trochę na aktywizację taką właśnie fajnie, fajnie podaną, no bo jednak zaplecze sędziowskie, zaplecze pielęgniarskie na przykład na, na takich zawodach to są rzeczy no, bardzo ważne.
Zdecydowanie to jest taka nasza może najmniej zauważalna część działalności, bo przecież jeszcze sport szkolny, ale tak naprawdę to jest ta część, która nam najbardziej zależy, bo najbardziej zależy nam na tym, żeby mieszkańcy uprawiali sport na co dzień. Wiadomo, zawodnicy wyczynowi to jest ich w dużej mierze zawód, natomiast największe korzyści daje ten sport uprawiany tak amatorsko, uprawiany dla siebie z pasją.
Z pasji.
I w roku dwa tysiące dziewiętnastym do, do tych rozgrywek, o których pan wspomniał, zgłosiła się rekordowa liczba zespołów, bo piłka nożna, tenis stołowy i siatkówka to jest ponad osiemdziesiąt zespołów. To oznacza, że kilkaset osób regularnie bierze udział w rozgrywkach, a co najważniejsze, musi też brać udział w treningach, no bo wiadomo, że trzeba przed tymi rozgrywkami trochę potrenować. To jest bardzo taka ważna dziedzina, ona gdzieś jest trochę na uboczu, bo, bo wiadomo, że to nie spotyka się z zainteresowaniem czy mediów, czy, czy kibiców. Natomiast nazwiska osób, które w tych rozgrywkach się pojawiają, na pewno by taką uwagę mogły przyciągać, bo w siatkówce mamy wielu naszych wybitnych zawodników A Z S u, co też cieszy, że, że, że tak, że, że potrafią ten poziom pokazać, ale jednocześnie też mają gdzie rywalizować.
Jeszcze się bawią w sport. Panie dyrektorze, ferie zimowe to jest też czas, kiedy Ośrodek Sportu i Rekreacji nie wypoczywa, ale ciężko pracuje i przygotowaliście ofertę chociażby dla najmłodszych.
Od kilku lat taka oferta istnieje, ona jest stopniowo rozbudowywana. Wiadomo, że w takie, przy takiej pogodzie jak mamy, na pewno lodowiska będą się cieszyć ogromną popularnością. Trzy lodowiska działają bez żadnych przeszkód, chociaż już w niektórych miastach zostały pozamykane. Nasze baseny również, ale i specjalna strefa sportu w Uranii, która cieszy się coraz większym powodzeniem. Jest to strefa, w której można skorzystać z różnego rodzaju gier sportowych, chociażby takich jak badminton czy tenis stołowy. W drugim tygodniu ferii specjalne zajęcia z gimnastyki.
Ustawiona ścieżka gimnastyczna, bardzo dobre instruktorki, także jeżeli ktoś chce spróbować nauczyć się czy salt, czy przewrotów, czy, czy popularnej, kolokwialnie mówiąc, gwiazdy, to jest to wspaniała, yy, wspaniała okazja, bo wiem, że, że w trakcie wychowania fizycznego w szkołach niestety część tego typu ćwiczeń została już wyeliminowana ze względu chociażby na to, że nasza młodzież jest bardzo mało sprawna i bardzo mało odporna na różnego rodzaju urazy, więc myślę, że dzieci mogą sobie przypomnieć takie podstawowe gry, bo tenis stołowy w Olsztynie istnieje tylko w wydaniu amatorskim, a tutaj jest okazja, żeby przyjść czy z tatą, czy z dziadkiem, czy z kolegą i w tego tenisa pograć. Podobnie z badmintonem, u nich hokejem. Taka strefa działa cztery godziny, koszt jest wstępu symboliczny, więc to jest doskonała okazja dla rodziców, żeby dziecko ze sportem te przedpołudnie spędziło. Mamy też specjalną kartę Olsztyn Sport dla młodzieży i dla dzieci w dużo niższej cenie, a taka karta pozwala z naszych obiektów korzystać codziennie, więc jeżeli ktoś planuje ferie ze sportem, na pewno w ośrodku sportu i rekreacji znajdzie znakomite warunki.
Zachęcamy, drodzy Państwo, w takim razie do zapoznania się z ofertą Ośrodka Sportu i Rekreacji. Nasza audycja natomiast do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moim gościem był Jerzy Litwiński, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Olsztynie. Paweł Amulewicz, bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.